Cześć, ja jestem Tomek. Moim gościem w tym filmie jest Iza Karkocha ze Szkoły WordPressa. Czy Iza, możesz się przedstawić i co, dwa zdania o sobie opowiedzieć widzom naszym, zanim zaczniemy?
Cześć Tomek. Witam wszystkich. Ja nazywam się Iza Karkocha i zapraszam właśnie na Instagrama szkoła.wordpressa. Tam piszę i publikuję informacje na temat WordPressa właśnie dla takich osób raczej początkujących, ale znajdziecie też tam wiedzę dla osób bardziej zaawansowanych, jak dobrze, prawidłowo robić WordPressa, tak? Czyli właśnie jak podchodzić do tego w taki właściwy sposób, tak żeby te strony były skuteczne.
Mhm. Okej, ja mam takie, myślę, <laughs> że mam takie dobre pytanie na początek do ciebie jako takiej osoby, która no po prostu szkoli ludzi, którzy chcą w ogóle no, przekuć WordPressa na swoją karierę, no de facto, tak?
W skrócie.
Bo podejrzewam, że to jest często taka ścieżka, że ktoś chce się nauczyć, jak to robić mądrze, jak być może na tym zarabiać pieniądze, jak to nie wiem, taką umiejętność po prostu nabyć, albo jak już coś umiem, ale jak to robić lepiej, dobrze, sprytnie i tak dalej, nie? I teraz co uważasz, czy uważasz, że w ogóle WordPress jako takie narzędzie, no de facto to jest system informatyczny, tak? Może się dla wielu wydawać czymś dużym, przytłaczającym, bo są wtyczki, są motywy, treści, trzeba instalować serwery, domeny i jakby może tego się nazbierać tyle, że czacha dymi, nie? Ale czy uważasz na przykład z punktu widzenia twojego jako osoby, która szkoli ludzi, że WordPress to jest taki coś, czym warto się zainteresować, jakbym na przykład chciał wejść w branżę IT albo w ogóle w taką internetową, i bo wiadomo, że to są atrakcyjne pieniądze, jeżeli się jest dobrym i tak dalej. Czy WordPress to jest dobre miejsce na wystartowanie w ogóle całkowicie od zera?
Mhm.
A jak nie, to czy są może jakieś inne pomysły, tak? No coś innego.
Mhm. Myślę, że tak. Tutaj też twoje pytanie troszeczkę bym musiała sprecyzować, bo to zależy, w jaką stronę chcemy pójść, nie?
Mhm.
Bo tutaj, jeżeli chodzi o WordPressa, możesz być web developerem, developerem WordPressowym, czyli tutaj wchodzimy już w programowanie.
Mhm. Ale to jest ambitne bardzo, nie?
To tak, to jest właśnie bardzo ambitne, a jeżeli jesteśmy taką osobą początkującą i raczej nie do końca techniczną, a chcemy właśnie robić takie rzeczy, bardzo wiele wirtualnych asystentek na przykład, prawda, wchodzi na ten teren, można powiedzieć, stron internetowych, to wtedy jak najbardziej tak.
Mhm. Okej. Mhm.
WordPress jest takim narzędziem, który już teraz na tym etapie można na nim robić według mnie naprawdę fajne strony internetowe, skuteczne i właśnie takie, które są dobrze zrobione, bez wiedzy programistycznej, bez kodowania, bez praktycznie dotykania się do kodu, tylko trzeba właśnie zrobić to odpowiednio, wiedzieć, jakimi zasadami się kierować, gdzie szukać wiedzy i właśnie uczyć się od odpowiednich osób, czy właśnie z odpowiednich miejsc, nie?
Okej. Mhm. Mhm.
Tak jak WordCamp jest takim bardzo fajnym miejscem, które zawsze polecam, czy WordUpy, gdzie można spotkać ludzi doświadczonych i od tych osób po prostu czerpać Wiedzę, tak? Te osoby, które tutaj spotykamy, zresztą ja cały czas się uczę również.
Potwierdzam, ja też, tak? No, jesteśmy jednak tutaj starymi wyjadaczami, nie? A ciągle co roku wracamy po więcej.
Tak. Zawsze można, dokładnie, zawsze można coś nowego się dowiedzieć. No i warto być na bieżąco i wiedzieć po prostu, znać. Jak się zna takie podstawy, to naprawdę można dobrze. Tylko żeby się odpowiednio uczyć, tak jak powiedziałeś, zacząć.
Mhm. Tak, a to jest bardzo ciekawy właśnie case z wirtualnymi asystentkami, bo to jest taki ostatni, nie wiem, specjalizacja, zawód, którego bym się spodziewał w branży IT, tak, no to się tak kojarzy, a jak rozumiem, to no po prostu jest spore pole do popisu dla osób, które no jako wirtualna asystentka to nie jest ktoś moim zdaniem, kto jest z definicji techniczną osobą, tak? A mimo wszystko widzisz tutaj pole do tego, żeby gdzieś tam w jakiś fajny sposób sobie znaleźć pracę, zarobek, będąc na przykład asystentką, tak? Żeby rozszerzyć, rozumiem, kompetencje o WordPressa.
Tak, ja co prawda nigdy nie widziałam takiego od środka kursu dla wirtualnych asystentek, bo są takie kursy.
Mhm.
Nie widziałeś takie, no ktoś robi kurs.
Okej. Tak.
I mam nadzieję, że tam jest wszystko dobrze zrobione, ale te kursy często właśnie zawierają też WordPressa w sobie, więc jakby już też na start jest jakby, że wirtualna asystentka właśnie obsługuje WordPressa.
Mhm.
I tutaj pytanie właśnie jak, czy ona buduje te strony, czy ona ma po prostu mieć wiedzę, żeby dodać bloga, jakiś artykuł na bloga, zredagować ten artykuł, dodać jakieś zdjęcia, czy tutaj już jest kwestia budowania stron.
Mhm. Mhm.
I nie wiem naprawdę, jak są uczone te osoby, ale jakby moją misją trochę, można powiedzieć, jest to, żeby te osoby, które w ten sposób właśnie budują strony, robiły to dobrze, tak?
Mhm.
I miały odpowiednią wiedzę, zdawały sobie z tego sprawę, że może niekoniecznie page buildery to są dobre rozwiązania, że są lepsze i można zrobić, bo ja jestem przekonana i zresztą praktykuję to również, że można zrobić bez wiedzy programistycznej i technicznej naprawdę fajną stronę, ale trzeba mieć ogólnie wiedzę na temat tego, jak prawidłowo działa WordPress, jak w ogóle działają strony internetowe.
Mhm. Mhm.
No nie wystarczy wyklikać coś, nie wiem, bo wziąć sobie demo strony z ThemeForesta i zmieniać zdjęcia czy kolory i mamy fajną stronę, tylko warto wiedzieć, na co zwrócić uwagę, jak się buduje taką stronę, jaki jest cel tej strony, nie?
Tak.
Więc jest kilka, tak naprawdę tego nie ma dużo, nie?
Mhm. Mhm.
I naprawdę wirtualne asystentki mogą takie proste strony internetowe według mnie budować.
Okej.
Tylko żeby miały...
No i pewnie to robią, rozumiem, tak?
Tak.
Całkiem skutecznie.
Robią. Nie wiem, nie zauważyłeś?
Czyli to jest pocieszająca wiadomość dla osób, które by chciały, ale myślały, że trzeba się nauczyć programowania, żeby móc cokolwiek robić na poważnie.
<laughs> Tak, ale właśnie wiesz, nie wiem, czy też to zauważysz, właśnie jest taki trend, że znowu w drugą stronę, nie? Bo tak, można to zrobić bez tej wiedzy programistycznej, ale właśnie trzeba wiedzieć jak dobrze, a nie właśnie, wiesz, korzystać z gotowych demo i ja zauważyłam, że to bardzo się namnaża, nie?
Mhm. Mhm.
Że Po prostu te strony są źle przygotowane, więc chciałabym, żeby okej, to jest w porządku, że tworzymy na gotowych motywach strony i można zrobić fajne, tylko żeby właśnie one były dobrze zrobione, a nie napakowane.
Okej, czyli można powiedzieć, że na przykład jeżeli, bo pracujesz z ludźmi też indywidualnie, tak, uczysz ich, szkolisz, czyli rozumiem, że tutaj takim, powiem, sekretnym składnikiem bycia dobrym WordPressowcem może być to, że po prostu dostaje się tą wiedzę albo nabywa się z doświadczeniem, jak z tego narzędzia korzystać w prawidłowy sposób, tak?
Mhm. Tak.
Czyli wykorzystywać jego najmocniejsze strony, a nie wykorzystywać rzeczy, które są często może łatwo dostępne, ale generalnie, nie wiem, głupie. <laughs> Nie mam lepszego słowa.
Tak, głupie to jest, no jest okej. Właśnie warto zaglądać na tą stronę WordPressa, śledzić to, co się w WordPressie dzieje i w jakim kierunku on się rozwija.
Mhm.
A właśnie to, co mówisz, że uczyć się tego narzędzia, te mocne strony, czy z doświadczenia, ja bym powiedziała, żeby się uczyć z doświadczenia raczej innych osób, szczególnie jak zaczynamy, a nie swoich.
Mhm. I tu WordCamp się kłania, tak?
Tak, tutaj WordCamp się kłania, dokładnie, bo zauważyłam taką tendencję, że wiesz, ktoś się, nie wiem, uczepi tego Elementora, nie? No bo nauczył się, że na Elementorze się wyklikuje, nie wiem, 3 lata temu i po prostu się tak uczepi tego Elementora i nie, żadnej strony już nie zrobi inaczej, tylko
Mhm. Tak. Elementor to jest motyw WordPressowy, tylko że taki bardzo rozbudowany, skomplikowany page builder, okej, przepraszam, page builder, który ma setki dodatków, tak, jest bardzo duży i...
page builder. Mhm. Tak. Tak. Generuje dużo zbędnego kodu ogólnie, tak?
Mhm. Okej.
No i takich page builderów zresztą jest dużo różnych, tak?
Dużo.
I faktycznie jakiś czas temu, przed Gutenbergiem, możemy powiedzieć, bez wiedzy programistycznej nie można było zrobić fajnego, dobrego motywu, dobrej, fajnej strony na WordPressie według mnie, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Na gotowym motywie, bo tylko było to możliwe za pomocą page builderów, więc jak ktoś nie miał tej wiedzy programistycznej, nie był taką osobą techniczną, to jedyną drogą na skorzystanie z WordPressa i zrobienie strony to były te page buildery. No i niestety to się strasznie namnożyło i mam wrażenie, że wiele osób tam zostało po prostu z przyzwyczajenia może.
Tak. A to też są skomplikowane często, nie? Kobyły wręcz takie, tak?
Tak.
Które się trzeba nie tylko WordPressa nauczyć, ale jeszcze tego page buildera.
Ale wiesz co, ja bardzo często widzę na przykład kurs WordPressa, jest, ktoś robi kurs WordPressa i właśnie tam jest Elementor, nie?
Mhm. Mhm.
Ja się zastanawiam, czy to nadal jest kurs WordPressa, czy to jest kurs Elementora, na którym tak naprawdę jest pokazane, jak stworzyć stronę na Elementorze, a nie de facto na WordPressie, no bo WordPress to jest w tym momencie edytor blokowy, to jest Gutenberg, na którym można naprawdę robić fajne rzeczy i fajnie by było jakby właśnie uczyć się na takich konferencjach, WordUpach, możemy się dowiedzieć o tym, że to już jest na przykład ten moment, że możemy się otworzyć na tego Gutenberga i na tym naprawdę już można robić fajne rzeczy, zyskując po prostu.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm. Mhm. Tak, ja się w pełni zgadzam i Jakby jeszcze z twojej perspektywy, co mnie interesuje bardzo, że masz styczność właśnie z takimi osobami, no powiedzmy albo początkującymi, albo które coś już wiedzą, ale chcą poprawić swój warsztat.
Mhm.
Jaki czas twoim zdaniem jest konieczny plus minus do zainwestowania w to, żeby gdzieś tam te właśnie swoje umiejętności poprawić w jakimś zauważalnym stopniu i na przykład być potencjalnie takim nawet początkującym, ale już specjalistą, który realnie coś może zrobić, zarobić pieniądze pierwsze jakieś i zrobić taką robotę, z której klient będzie zadowolony, tak?
Mhm. Teraz pytasz o podstaw, czy już coś tam wiemy?
O cokolwiek, to co jesteś w stanie nam tutaj opowiedzieć.
Moim zdaniem, jeżeli jest się osobą, nie zaczynamy tak od zera, że wiesz, nie wiesz nawet, co to jest domena, co to jest hosting, no bo to już jest tak bardzo, tak?
Mhm. Tak. Mhm.
Od podstaw. Tylko jestem na przykład właśnie wirtualna asystentka, która no, orientuje się w tym, jak działają strony, na czym to polega, jak działa mniej więcej WordPress, nie wiem, powiedzmy wprowadza artykuły czy zdjęcia i chce przejść na ten etap wyżej, czyli właśnie na przykład tworzyć proste strony internetowe dla swoich klientów, czy nie wiem, tak jak Ola dzisiaj mówiła, nie?
Tak. Mhm. Mhm. Tak. Mhm.
Landing page na przykład, żeby potrafiła zbudować, to tak naprawdę takiego, powiedzmy takie szkolenie, które ja prowadzę, to są 3 spotkania po 3 godziny niecałe, nie?
Tak. To bardzo mało.
Tak, dokładnie, gdzie jestem w stanie przekazać tę wiedzę, która no oczywiście później dochodzi praktyka, tak?
Ale czyli to jest... Tak. Tak, czy jak po angielsku mówią secret sauce, tak?
Tak.
Czyli tą rzecz, którą albo sam dojdziesz za 3 miesiące, albo ktoś ci powie i w 3 godziny <laughs> już wiesz wszystko.
<laughs> Tak. Tak, w zasadzie tak. W zasadzie tak, więc to jest moim zdaniem i to jest wystarczające.
Ekstra.
Już widzę, że jakby te osoby, które to przejdą, już mają tą świadomość wielu rzeczy, nie?
Mhm.
Tak jak właśnie Ola dzisiaj rozmawiałyśmy z jedną z wirtualnych asystentek z Olą i Ola właśnie po moim szkoleniu później zawsze mówi, kurde, teraz dopiero widzę, co tam się dzieje, nie?
Tak.
Na tych stronach. Ktoś zrobił stronę na takim właśnie gotowym motywie, pozostawiał wszystkie te z demo testowe treści, <laughs> strony, to wszystko tak jest strona, no nie widać, nie widać.
Tak, ale jest wielkim problemem przy okazji.
Jest okej, nie? Tak, jest dokładnie, więc no.
Okej. Czyli podsumowując, kto pyta, nie błądzi i można zaoszczędzić mnóstwo czasu, jeżeli po prostu znajdzie się sposób na to, żeby tą wiedzę dostać od na przykład ciebie, tak? Czyli Izy Karkochy ze szkoły WordPressa jeszcze raz, ale generalnie od kogoś, kto wie, jak to robić, jak to robić w sposób sprytny, efektywny i nie wymyślać koła na nowo, szczególnie na początku, tak? Bo nawet ten Elementor podejrzewam, że jest narzędziem, które może być dobrą opcją, ale dla kogoś, kto wie po co i dlaczego i jak z tego narzędzia skorzystać, tak? A sam WordPress ma w sobie już na tyle dużo świetnych rzeczy na dzień dzisiejszy, że no nie potrzeba takich page builderów, nie trzeba się ich uczyć, szczególnie na początku, bo tak jak mówisz, stronę, która będzie bardzo przyzwoita, wręcz dobra nawet dla biznesowego klienta, da się zrobić na WordPressie i Gutenbergu
Tak, dokładnie tak. I to jest też bardzo ważne, że to, co powiedziałeś, żeby się właśnie uczyć od odpowiednich osób i tutaj ważne, żeby sprawdzić tą osobę, która, nie wiem, robi jakiś kurs, szkolenie.
Mhm.
Tak jak na przykład ja mam doświadczenie, tworzyłam też deweloperskie, tak, programistyczne, więc po prostu wiem, na czym to wszystko działa, jak działa WordPress i tak dalej.
Tak.
Czy tak jak na przykład ty, czy twoja firma, gdzie już kilka lat, czy kilkanaście, nie wiem, kilkanaście lat tworzycie, jesteście na bieżąco, uczestniczycie w WordUpach, w WordCampach, więc wiecie po prostu, jak to działa i jak to zrobić tak.
Tak. Kilkanaście, tak, już tak. Mhm. Nie jesteśmy przypadkowi, <laughs> tak.
I wiecie, jak to po prostu zrobić dobrze.
Tak.
I od takich osób, żeby się uczyć, tak? Czy właśnie na konferencjach, gdzie występują osoby też z doświadczeniem, a nie od osób, które, nie wiem, 2 lata temu wpadły na WordPressa, zobaczyły, że da się na jakimś page builderze na gotowym demo wyklikać stronę i stwierdziły, że okej, wiem, jak to zrobić, więc nagram kurs i nauczę innych, tak?
Tak.
Bo ja to zrobiłam, nie wiem, w 3 godziny, więc czemu nie? To jest według mnie ważne, nie? Żeby wiedzieć od kogo i to zawsze sprawdzać i mieć to po prostu na uwadze.
Super. Świetnie. Bardzo Ci dziękuję w takim razie.
Dziękuję również.
Słuchajcie, na pewno macie jakieś pytania. My jesteśmy dostępni w komentarzach. Ja na pewno, jeżeli będą jakieś pytania do Izy, to również postaram się ściągnąć Izę albo przynajmniej zdobyć odpowiedzi na te wasze pytania. No i jeszcze raz pamiętajcie, Izę znajdziecie pod nazwą Szkoła WordPressa. Jest tam link oczywiście gdzieś w opisie pod filmem.
Na Instagramie. Na Instagramie albo izabelakarkocha.com na stronie.
Pamiętajcie, tak, na Instagramie. Tak, wszystko jasne. No i pamiętajcie, żeby subskrybować ten kanał, bo wtedy nie przegapicie nowych filmów, być może kolejnych z udziałem Izy. No i dziękujemy za oglądanie i ja Ci bardzo dziękuję, Iza, za gościnny występ. No i do zobaczenia następnym razem.
Dzięki. No i super, jak nam ładnie poszło.